W populacji osób pięćdziesiąt plus no, rozpoczynają się choroby takie przewlekłe. Właściwie, no jakby powiedzieć, nie chcę powiedzieć, że, że nie znajdziemy osób w wieku pięćdziesiąt plus bez chorób, tym, bo, bo to nie jest prawda. Tym niemniej faktycznie jest to wiek, kiedy zaczynamy chorować na różne przewlekłe choroby cywilizacyjne, czy jakie jeszcze nazwiemy, ale na pewno niezależnie od chorób grupa pięćdziesiąt plus, to są, statystyki mówią zusowskie, że ponad sześćdziesiąt procent osób w wieku pięćdziesiąt plus skarży się na jakieś przewlekłe problemy zdrowotne. Problemy, najczęstszym problemem są właśnie dolegliwości układu mięśniowo-szkieletowego w odcinku kręgosłupa lędźwiowo-krzyżowego, o którym wcześniej mówiliśmy. Kolejnym takim bardzo częstym problemem jest podwyższone ciśnienie tętnicze krwi. A trzecie w tej, w tej klasyfikacji to są też dolegliwości układu mięśniowo-szkieletowego, ale w odcinku szy-, kręgosłupa szyjnego. Tak więc jest to grupa, w której już się pojawiają problemy zdrowotne, już się pojawiają zdiagnozowane choroby, stąd no, o tym stanie zdrowia osób pięćdziesiąt plus musimy mówić, żeby zapewnić ich ak-, aktywność zawodową przez całą karierę, prawda? Bo to nie może być tak, że zajmujemy się raptem pracownikami pięćdziesiąt plus, bo to po prostu może być już za późno. Natomiast jeśli, to na pewno jest za późno, jeśli rozpoczniemy tę, to zarządzanie wiekiem, pod, na które składa się bardzo wiele elementów, to jest oczywiście począwszy od jakby genezy, to jest prawidłowy wybór zawodu. Każdy z nas jest przecież do czegoś innego uzdolniony i coś innego będzie z przyjemnością robił i tak powinno się wybierać zawody. Potem, jeśli mówimy, czyli tutaj od tego kształcenia, ale nie wystarczy nauczyć się jakiegoś zawodu w wieku osiemnastu czy dwudziestu pięciu lat. Potem trzeba przez cały czas podnosić swoje kwalifikacje, w jakiś sposób dostosowywać się do zmieniającego się rynku pracy, ale nie tylko dlatego, żeby zadowolić ten rynek pracy, również dlatego, żeby ułatwić sobie pracę. Przecież narzędzia pracy w, prze-, w ciągu trzydziestu czterdziestu lat kariery zawodowej zmieniają się diametralnie. Tak więc jest to to ciągłe, ustawiczne no, update'owanie umiejętności, czasami nawet zmiana zawodu, jeśli jest to niezbędne i możliwe, a, a niezbędne jest, zwłaszcza u osób, które wykonują pracę fizyczną, ciężką pracę fizyczną. Wiadomo, że w wieku im będą starsi, tym będzie im trudniej. Więc w wieku pięćdziesięciu lat zmienić zawód z pracy fizycznej na jakiś zawód no, bardziej intelektualny nie da się, prawda? Więc trzeba to rozpocząć o wiele wcześniej. Em, Oczywiście w ramach zarządzania wieku to jest również dostosowywanie warunków pracy do, do, do pracownika. I, i oczywiście, że im pracownik starszy, tym powinniśmy w taki sposób oddziaływać na warunki pracy, żeby one go nie obciążały nadmiernie, żeby nie były dla niego za ciężkie. Ja myślę tu głównie o, o ciężkiej pracy fizycznej, o pracy w mikroklimacie gorącym, o pracy zmianowej, czyli o tych rodzajach pracy, o których wiemy powszechnie, że są bardzo obciążające i pracowników pięćdziesiąt plus na pewno będą obciążały, będą, mogą być dla nich za bardzo, za, za bardzo obciążające. Ale no, tak jak wracam, musimy, nie możemy w związku z tym dopuścić, że pracowników młodych możemy przeciążać, a starszych już nie. Czyli to oddziaływanie poprzez zarządzanie wiekiem musi się odbywać od, w całej właściwie zarówno wobec młodych, jak i starszych pracowników. Wtedy, wtedy być może, na pewno uzyskamy taki, taki stan, że, że no pracownik pięćdziesięcioletni nie będzie myślał już tylko o tym, żeby skończyć, bo już jestem tak przepracowany, już tak nie mam siły. Właściwie to takie myśli będą przychodziły, ale one nie będą wynikały z obiektywnego przeciążenia pracą.